Dziś chciałbym opowiedzieć o napełnieniu Duchem Świętym. I odniosę się tutaj do słów świętego Ignacego, który zachęca nas, abyśmy szukali i znajdowali Boga we wszystkim. I to potrafią robić najlepiej tylko jezuici. Wyobraźmy sobie, że te dwa kubki to jest nasza dusza. Wyglądają zupełnie normalnie. Aczkolwiek te kubki skrywają w sobie pewną tajemnicę. Aby ona się objawiła, potrzeba dokonania pewnych czynności. I teraz chciałbym pokazać, jak to wygląda, jak nalejemy do tego kubka wodę. Jest to zwykła woda mineralna. Teraz do drugiego kubka naleję wrzątku. Tajemnica powoli zaczyna się odkrywać. Właśnie tym jest gorliwa i żarliwa modlitwa o Ducha Świętego. Ona powoduje, że w naszej duszy zaczynają się odsłaniać takie dwie pieczęcie, które zostały złożone w nas przez sakrament chrztu i bierzmowania. Modlitwa o Ducha Świętego powoduje to, że nasza dusza rozgrzewa się, że te wszystkie dary i charyzmaty, które zostały w nas złożone, zaczynają być jeszcze lepiej widoczne. Jeśli nasza modlitwa jest mało gorąca, nie pojawia się żadna zmiana. Zachęciłbym, aby dbać o tą gorącość i żeby zawsze było pełne. Żeby nasza dusza była wypełniona gorącem, aż po same brzegi.
Żeby te wszystkie dary i charyzmaty, które mamy, ujawniły się w całej pełni. Żebyśmy byli widocznymi znakami tego, że należymy do Chrystusa. Kolejną zaletą tego, że jesteśmy gorący i napełnieni Duchem Świętym, jest to, że możemy dawać smak innym ludziom. Torebka herbaty. Jeśli włożę ją do tej gorącej herbaty, wody, po pewnym czasie zacznie wydzielać się esencja. Herbata zacznie wydawać kolor i aromat. Zacznie nadawać smak tej wodzie. Inni ludzie, którzy będą przychodzić i pić z tego kubka, będą doświadczali radości i smaku herbaty. W zimnej wodzie nie uda się tego wydobyć. Tym właśnie jest modlitwa o wypełnienie Duchem Świętym. Zachęcam do częstego i gorliwego proszenia o Ducha Świętego, po to, abyśmy byli właśnie takim gorącym kubkiem, żeby nasza dusza była widocznym znakiem tego, że należymy do Chrystusa. Amen.